Oh yeah! Oh yeah! To jest... Co jest? Unboxing, ziom! Hej, siemano wam wszystkim ludziska, z tej strony Solaki, witam was bardzo serdecznie w tym unboxingu z gry Battlefield 4, jak już wiecie po tytule. Jak widzicie w moich rękach dzierżę nóż, którego otwieram, dzięki któremu otwieram tą zawartość, a tu co się znajduje? Fakturka? Dobra, to pomińmy może. Pomińmy, tak. Fakturka jest! Battlefield 4. Oh yeah! Tak, o to chodzi. Robię tak, robię przede wszystkim dlatego ten unboxing, ponieważ chcę, żeby ludzie po prostu wiedzieli, że ja mam oryginalną grę. Przyszła mi dzień wcześniej. <laughs> Tak, o to chodzi. Tutaj będę miał małe problemy trochę, bo wiecie, no w jednej ręce muszę mieć kamerę, żeby trzymać, bo wiecie, robię to w dość prowizoryczny sposób, ale lepszy taki niż inny. Ale dobra, poradzę sobie. A w drugiej muszę, kurde, a drugą jedną ręką muszę właśnie odblokowywać, ale jak widzicie, rozpakowywać. Jak widzicie, udało mi się, a to jest specjalna edycja akurat tego. <clears throat> Tutaj jak widzicie chińska nawałnica, tak? Przez chwilkę tylko była widoczna, a to dlatego, że poniżej jest kod, dlatego sobie go zdejmę, chwila. Okej, już jest git. No to jak widzicie, tylko co mnie zastanawia, dziwi mnie fakt właściwie, że dysk pierwszy wszędzie, na każdej płycie jest dysk 1, numer 1 i to mnie troszeczkę zastanawiało. Dlaczego <laughs> tak jest? Ale na szczęście przy zainstalowaniu trafiłem akurat na dobrą numerację i bez żadnych problemów. Co to jest jedynka, tam po prawej jest dwójka, a ta dodatkową jest trójka. Także musicie mieć trzy płyty. Gra zajmuje 24 giga, tak jest. Także, aha, jeszcze może coś o tym dodatku. Chińska nawałnica to oczywiście gratis. Jeżeli kupujecie, właśnie zamawiacie przez internet. Ja zamawiałem przez internet, więc mam taki gratis. Chińska nawałnica oferuje 4 nowe mapy do trybu wieloosobowego umiejscowione na terytorium Chin. I tyle, jak to wiadomo.
No ale oczywiście także specjalne pojazdy i żołnierski ekwipunek. Tak, wartość takiego dodatku 60 zł, ja nieco 20 zł dopłaciłem, bo normalnie chyba 129 normalna wersja kosztuje, tak mi się wydaje. Chyba, ale nie jestem pewien. Losowe pakiety oczywiście do tego, bojowe, jakieś tam wzbogacające sorki, tryb rozgrywki wieloosobowej, o elementy losowe. No i tu na przykład, no nie wiem, pakiety bojowe, chwila, chwila. No na przykład nowy kamuflaż, jakiś tam dodatkowy nieśmiertelnik, noże i takie tam pierdołki, więc może już tutaj nie będę czytał, bo się błaźnię troszeczkę. Dobra. I tak, to już by było na tyle. Także jak widzicie, mam oryginalną wersję. Może jeszcze dzisiaj go nawet wyślę, jeśli nie wyślę go do godziny 9 w nocy, do 21, to już potem nie czekajcie. No chyba że jeszcze w biuletynie napiszę coś o tym i właśnie was poinformuję. Postaram się jak najwcześniej. Właśnie mi się ściągnęły ostatnie aktualizacje, zainstalowany już jest i to tyle. Dobra, dzięki jeszcze wielkie za oglądanie. Pamiętajcie, żeby ocenić i skomentować film i czekajcie do 21 dzisiaj, jeżeli się pojawi, to właśnie niedługo. To właśnie do tej godziny. W razie czego jeszcze będę publikował biuletyny, także patrzcie sobie w aktywności. Dobra, to tyle i do zobaczenia w następnym wideo. Na razie.